Pochwalony Jezus Chrystus. I znowu piątek. Radość wielka, ale pamiętajcie, że przez weekend też jest Zoom, tylko w formie małej Maryi, jak jest w październiku, także chcemy go włączyć. Tymczasem Ewangelia dzisiaj jest taka. Gdy duch nieczysty opuści człowieka, błąka się po miejscach bezwodnych, szukając spoczynku. A gdy go nie znajduje, mówi: wrócę do swego domu, skąd wyszedłem. Przychodzi i zastaje go wymiecionym i przyozdobionym. Wtedy idzie i bierze 7 innych duchów złośliwszych niż on sam, wchodzą i mieszkają tam. Trudny jest ten świat duchowy. Ten moment, kiedy wyrzucamy ducha nieczystego, ducha złego z naszego serca, to jest, że powiemy: Panie, cały jestem Twój. To jest nasza spowiedź, to jest szczera modlitwa, to jest uwielbienie Boga, to jest proszenie o Ducha Świętego. To są te momenty, kiedy wszystko w nas się zmienia. Łamiemy moc, mocą Chrystusa, łamiemy moc złego ducha i opuszcza nas. Mamy przejrzystość myśli. Ale co się dzieje później? Potem zamiast czuwać i trwać w tym, że wymagam od siebie, to trochę spoczywamy na laurach. A w miłości nie ma spoczywania na laurach. Miłość jest wymagająca, ciągle i codziennie wymagająca. Tak jak w małżeństwie. No. To nie jest tak, że sobie raz ślubowali i teraz to już możemy sobie na wszystko pozwolić, bo ta miłość będzie trwała. O miłość trzeba dbać, o rozmowy trzeba dbać, o słowo przepraszam nieustannie. O to trzeba dbać i podobnie jest w relacji z Bogiem. Inaczej zły duch powróci. Inaczej w małżeństwie miłość stopnieje. Więc dbajmy, niech ten dzień będzie dzisiaj dbaniem o obecność Bożą, o to, że Bóg jest w moim sercu, że On mnie wypełnia. Niech to nam dzisiaj przyświeca w duchu tej Ewangelii. Zadbanie o to, żeby uśmiechnąć się do Jezusa co jakiś czas. Powiedzieć: Panie, jestem Twój, oddaję się Tobie na nowo, w Twoje ręce, w Tobie jestem bezpieczny. Niech nam towarzyszy od samego rana modlitwa o miłość. Czyli ten teledysk. Zawierz, Panie, i przyjmij. Zapraszam do posłuchania. Subskrybujemy kanał, kciuk w górę i do zobaczenia. Pamiętajcie, jutro Mała Maryja. Z Bogiem.